Piwo to moje paliwo! Okej.
Dzień dobry Państwu. Rycho po prostu Rycho.
Jaju po prostu, jaju.
Czyli piwo to moje paliwo. Proszę Państwa, piekło zamarzło. Rycho przyniósł na dzisiejszy odcinek piwo bezalkoholowe. Proszę bardzo coś powiedzieć o tym piwie.
Ja nie wiem, czemu to zrobiłem. Zostałem namówiony przez naszego dealera. E, Free Crazy to najbardziej do mnie przemawiało w tym wszystkim.
Nie dość, że free, to jeszcze crazy.
Tak, i to, to jest to dokładnie tak w tą stronę to działa.
Albo nie dość, że crazy, to do tego free.
I poza tym nie mam żadnego rozsądnego wytłumaczenia. Tym bardziej, że to jest jeszcze Hazy I P A. E, więc non-alkohol, <laughs> sama nazwa mnie bawi, i, ale, ale wcale nie śmieszy.
No dobra, no u nas tak rzadko goszczą bezalkoholowe piwa, że czemu nie?
E, tak.
Czemu nie by?
Czemu nie by?
Czemu nie by? I to jest y, sztandarowe piwo flagowe, piwo y, Funky Fluid, tylko w wersji bezalkoholowej.
Z Funky Fluid, tak. Zgadza się. I to może jest tutaj to clue. Dlatego może zostałem wręcz namówiony, zmuszony do tego, żeby to piwo spróbować.
No tak, i mamy tutaj wodę, słód jęczmienny, pilzneński mamy słód, i słód pszeniczny mamy, i słód żytni mamy, i płatki owsiane, i płatki pszenne, i płatki ryżowe, i chmiel, i drożdże, tylko alkoholu nie mamy.
Niezła gładź. Można tym coś wygładzić.
<laughs> Wygładzić. Tylko alkoholu nie ma, tyle różnych składników jest. Tu jeszcze są dokładnie jakieś wartości odżywcze, takie tereferę.
Tak.
W każdym razie,
No, bo to może służyć jako i napój izotoniczny. Jak najbardziej.
no, jak najbardziej dla sportowców, tak.
Tak.
To nawet soli ma trochę.
No, trochę ma.
Dobra, otwórz pan to, zobaczmy, co tu dzieje się.
Dobra, jedźmy z tym. Proszę bardzo. No i orężada leci.
No i, no i taka orężada leci, że tak powiem.
Orężada nie od dziada, aczkolwiek.
Może taki trochę ten yy, no piękny kolorek, proszę pana.
No kolor mistrz.
Wygląda, multivitaminka taka, wygląda z pianką.
Mandarynkowy. Dokładnie. Tak, więc jeszcze raz to powtórzę, dla sportowców jak najbardziej.
Multivitaminka z pianką. Tak, różnych sportowców, takich bezalkoholowych sportowców.
Dla wszystkich, wszelakich. Tak, zgadza się.
Sportowcy tak mogą spokojnie to sobie.
Ja tam wolę jednak, jak sport uprawiam, coś mocnego walnąć, bo wtedy mam energię.
Tak.
Podczas, w trakcie, po i przed.
No ale jak już ma, no jak już to mamy, to już to wypijmy i zobaczmy, co jest.
Ale oczywiście, że to zrobimy.
Co jest. Wie pan co, ale nie pachnie jak multivitamina, tak.
Nie, nie pachnie jak multivitamina, pachnie jak
Owoce, owocowy, taki zapach owocowy jak najbardziej.
pachnie jak słaba I P A. To znaczy, yy, źle powiedziałem, jak, jak I P A o słabym zapachu.
<laughs> Taka... <laughs> Cokolwiek by to znaczyło. Nie no, dla mnie to jest owocowe, to są zapachy. Takich różnych, yy, nie wiem.
No nie, no nie pachnie to multivitaminą klasyczną, którą znamy, ale pachnie to owocami, miksem owoców wszelakich.
Nie. Tropikalnych, tropikalnych bardziej.
No, dokładnie, no, no tropikalnych, nie, bardziej niż nie.
Bardziej tropikalnych. Już nie będziemy się w to wgryzać, zobaczmy, jak to smakuje.
Nie będziemy. Będziemy się wpijać w to.
Pijać się będziemy.
No i powiem panu, dobre i z goryczką.
Jest właśnie, chciałem powiedzieć, jest jedno, jeden argument, który przemawia za. Jest gorzkie, jest goryczkowate.
No kurka, w bezalkoholowym piwie taka goryczka, no to jeszcze, nie, jeszcze te, tego nie było.
Jest fajnie goryczkowate, natomiast, natomiast ma y, taki charakterystyczny smak, który mają wszystkie piwa bezalkoholowe. I to jest ta różnica. Jak ktoś wie, o czym ja mówię, to on wie, co, o czym ja mówię.
Tak.
I to począwszy od koncerniaków do kraftów, one mają jeden wspólny mianownik, to coś. Ja tego nie umiem nazwać. Masło, coś, dzi- dziwna sytuacja.
Może nie. Ale jest, jest coś takiego, że można łatwo rozpoznać, że to piwo bezalkoholowe, ponieważ ma to coś takiego, coś.
Tak, tak, bardzo. To jest pierwsze, co, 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 co się czuje. Ale zaskakująca ta goryczka. Jeszcze zostaje, nie?
No, taka, no daje radę. Naprawdę.
Gasić to będzie pragnienie.
Jak najbardziej.
Trzeba się tylko pogodzić z tym specyficznym smakiem, ale to może nie wszyscy to czują. Ale jak ktoś tylko wyczuwa tutaj goryczkę i, i jakby
No jest tej właśnie tej multiwitaminy taki, taki posmak, ale gorzko, bo multiwitamina zawsze raczej słodka jest, a to jest takie gorzkie i to mocno.
tej, no właśnie, tą owocowość i mm, gorzk, gorzkie, tylko że to nie jest takie super orzeźwiające piwo, niestety.
Nie, nie, takie właśnie super orzeźwiające to ono nie jest.
Nie, nie. Bo ja myślałem, że to jest ta, taka jakby forma tego ma być taka, że to do oporu można na plażach i wszędzie i na upały, że taka formuła to jest, a to nie jest tak.
Nie jest takie orzeźwiające, nie. Ono ma nawet jak na bezalkoholowe piwo sporo takiej treściwości, takiej.
To dużo bardzo, dużo, tak.
Bezalkoholowe przeważnie to są takie wodniste piwa, to natomiast nie.
A to ja bym nawet nazwał, że to jest y, bezalkoholowe ciężkie piwo. Tak, i to, i to nie heavy, i, ale, ale to mało tego, tak, i jeszcze mało tego, nie jest tak super pijalne.
Heavy. Nie. Nie dość, że free, crazy, to jeszcze heavy. No nie jest tak super pijalne, nie.
Dzięki tej ciężkości. Ten ciężar jednak blokuje tutaj tą pijalność.
Ciężar, gorycz, tak, tak, nie jest takie wodniste.
Bo umówmy się, że oprócz tej goryczki jest też słodkie.
No jest ta słodycz, jest, no jest.
No.
No, no nie jest, przejdziemy do poezji piwnej.
I tyle my właśnie.
My, tak, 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 ale tak.
Tyle my wiemy o tym piwie. Tak. Ale tak. Za goryczkę tak, tak, tak.
Tak, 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 nawet trzy razy tak, tak, no dobra.
Tak. Na zdrowie. Czy nie na zdrowie, bo nie ma alkoholu. Nie dość, że crazy, to jeszcze free, o alkoholu tylko śni. Po nim bez trudu przejdziesz przez zamknięte drzwi, ale i przez otwarte też, bo tam nocą tupta jeż.
Trzymajcie się kufli, hadzi i butli. <laughs> Cześć.